Ale dobra, to jeszcze nie jest hit, bo hitem jest to, co powiedział Esik, bo Tromba to jeszcze chociaż sugerował, o kogo chodziło, nie powiedział tego dosłownie i no ujął to w jeszcze lekki sposób. A pierwsze słowo w wypowiedzi Esa to było już Tobiasz.
Tobiasz Gaming zakazał udziału mojego, Tromby i Scream Kinga tylko po to, by on grał.
W sensie, no, ja nie podważam, że jesteście słabi czy coś, bo pewnie jesteście mocni. W dodatku w następnym stories'u Tobiasza jasno powiedział i gdyby jeszcze nie to, to może miałbym pewne wątpliwości, ale Tobiasz jasno napisał. Organizator, nie chce innych tryhardów na igrzyskach. Inni. Tobiasz się mnie boi z emotką klauna. No i uwaga chłopaki, również na dzisiejszym live zupdate'owali sytuację, mianowicie S i Tromba wypowiedział się na temat afery. No i udało mi się sklipować akurat odpowiedź Tromby, gdzie no sami posłuchajcie, jak to tłumaczy.
Tobiasz na story wstawił.
A żeby wiedzieć o wszystkim, co się dzieje, subskrybuj mój kanał i oglądaj najnowsze newsy, które właśnie wleciały na kanał.